Cześć, chciałbym się z Wami podzielić swoimi spostrzeżeniami odnośnie nowej zabawki, którą mam. Jest to echosonda firmy Garmin z serii G P S Map dwanaście dwadzieścia trzy X S V, uzbrojona w nowy przetwornik G T pięćdziesiąt sześć U H D. Czym ta echosonda różni się od poprzedniej, którą miałem? Przede wszystkim jest uszyta idealnie pod wędkarzy. Tamto urządzenie miało dużo rzeczy bardzo przydatnych w marinistyce, co powodowało przede wszystkim jego dużo większą cenę, jak również to, że zużywało nam dużo więcej prądu potem na łódce i było dużo cięższe. Także tutaj mam monitor dwanaście cali, wcześniej miałem dziesiątkę i tak naprawdę mam dużo mniejsze zużycie energii przy tym monitorze niż przy tamtej dziesiątce, co jest istotne. Dlaczego z kolei warto szarpnąć się i kupić większy ekran? No przede wszystkim dużo lepiej będziemy widzieli wszystkie szczegóły. Będzie można podzielić sobie ekran na dwie, trzy lub nawet cztery części i obserwować wszystko. Ale, co jest bardziej istotne, tak naprawdę w większym ekranie, w większym monitorze jest dużo większy, mocniejszy procesor. Przez co to, co naprawdę będzie nam echosonda rysowała, będzie dużo dokładniejsze. Ale ekran sam, to wiadomo, to jest tylko wyświetlacz. To, co na nim będziemy widzieli, to jest przetwornik. Ten nowy przetwornik, pięćdziesiątka szóstka, jest dużo bogatszy w tym, co posiada od poprzednika swojego, przez co dużo lepiej rysuje. Oczywiście, żeby dobrze mógł przetwornik pokazywać, to musi być dobrze umiejscowiony. Ja mam go specjalnie na bocznej sztycy na łodzi, ze względu właśnie na to, żeby silnik nie zakłócał jego. Niestety te nowe przetworniki są dosyć duże, długie. Jeżeli zamocujemy go z tyłu, bezpośrednio z boku łodzi, będzie kolumna silnika jego zakłócała. Oczywiście są możliwości opuszczania poniżej tej kolumny. Ja jednak wybrałem właśnie tego typu ustawienie na bocznej sztycy. Również ze względu na to, że dużo łowię z wertykala, a w ten sposób ustawioną sztyca umożliwia mi obserwowanie przynęty. Wygodnie się opuszczam ją pod samym praktycznie przetwornikiem i wszystko widzę, obserwuję. Ja głównie pływam na takim ustawieniu, że u góry mam tradycyjną echosondę z częstotliwością chirp, a dolny ekran pokazuje boczne skany. Dzięki takiemu ustawieniu najlepiej mi się szuka ryb i ustawia łódkę. Co mogę powiedzieć po pierwszych dniach pływania na tym sprzęcie?
No naprawdę dużo lepiej rysuje. To widać, wystarczy ustawić właśnie boczne skany i od razu zobaczycie, że dużo ładniej rysuje aż do samego końca ekranu. Szczegóły są bardzo wyraźne. Tutaj pływamy na wodzie sandaczowej. To widać, jeszcze są pokopane gniazda. Widać ewidentnie te gniazda. Już nie mówię o, o rysowaniu struktury dna, która jest idealna. Ostatnio namierzyłem takie miejsce, gdzie była po prostu zalana łąka i widać było te trawy na dnie. Zupełnie inaczej to rysowało, także bardzo dokładnie rysuje, dzięki czemu no, możemy zobaczyć i twardość dna, i strukturę, i przede wszystkim to, co nas interesuje, czyli ryby. Muszę Wam przyznać się, że troszkę się obawiałem tego przejścia z jednego urządzenia na drugie. Przede wszystkim ze względu na mapy, które miałem ze wszystkimi waypointami. Okazało się, że nie ma żadnego z tym problemu, ponieważ wystarczyło, że zarejestrowałem, tak jak poprzednie urządzenie, swoje nowe urządzenie w aplikacji Active Captain i automatycznie przeniosłem sobie mapy na to urządzenie. Wszystko, nic nie zginęło, także to fajnie działało. Tu też warto powiedzieć właśnie o nowych rzeczach, które są przy tej aplikacji. Poza tym, że właśnie możemy przenieść mapy, to również możemy w tej aplikacji wyświetla nam się na bieżąco to, co mamy na ekranie naszej sondy, czyli może nam to zastąpić tak naprawdę drugi wyświetlacz z echosondy. Jeżeli łowimy w dwóch na łódce, no to ten, co nie obserwuje, nie ma przed sobą echosondy, nie będzie wiecznie zawracał nam głowy, jaka głębokość, gdzie są ryby, tylko będzie mógł sobie obserwować. Poza tym oczywiście możemy sterować urządzeniem z samej aplikacji, jak również nagrywać filmiki z tego, co widzimy na ekranie. Także jest to dosyć przydatna sprawa, fajna, dodatkowa funkcja, którą zachęcam, żeby się z nią zapoznać, bo przydaje się na wodzie. Teraz wystarczy tego gadania, spróbuję coś znaleźć, jakieś ryby, popływam, zobaczymy, co się wydarzy.
Łowca łowi kolejną rybkę. O, szczela ładnie. Nie, nie chce się podnieść, lisek. Chyba lepiej.
To to będzie sumek już.
Tak?
Na pewno.
Tak?
Mamy do czynienia z panem Wąsem.
No bo jakby był zedzik, to faktycznie byłby godny. <laughs> Okej. O, bąbelki się poszły.
Bąbelki to ja zaraz puszczę.
<laughs>
Ale jest mocno. Według mnie jest to mocno, bo to nie może być.
Nie, to już nie, nie. To gdyby był Zandor, to miałbyś taką sto dziesiątkę.
Do podebrania to
To jeszcze czasu, a czasu. Boli prawa rączka?
trochę,
<laughs>
trochę rączka boli. Ale bardzo lubię taki ból. To się wydaje, że już troszkę chociaż odzyskałem, to zabieram. Nie jest to mała zwierzątko. Nie będzie to metr rybka.
Uważaj tylko na elektryka.
Uważam, uważam, uważam. Dobrze, odszedł od elektryka. O Jezu!
O Jezu.
Sumku, nie bój się, będzie buziaczek i wracasz, ale chyba niewiele szans daje mi na tej mojej
Słuchaj, ja wezmę, ja, ja tu zrobię trochę na bok. Tu zrobię teraz dużo tu budowałem.
delikatności.
Lepiej to miejsce, bo to miejsce ci się może tu przydać.
Nie chcę.
Bo stwór ma siłę, co?
Oj ma. No ja miał tyle sił. Już przyznam szczerze, że ja też bąbelki puszczam.
<laughs> Już bąble puszczasz? <laughs>
Patrz.
O, ty życiu.
Za mostem się gra. Na sandaczowy zestaw. To jest praktycznie rzecz biorąc,
Ale dobrze, że chodzi przy nas, wiesz? To jest... Dobrze, że nie stwierdził, że to ja teraz sobie popłynę sto metrów.
czy my tego nie wiemy, czy on chce, bo jesteśmy na silniku elektrycznym, więc my z nim pływamy sobie.
A.
A nie na
Ale kot nas trzyma cały czas, nie?
Tak.
Zadowolony łowca.
No nie powiem.
Pokaż nam się, lisku, chociaż. Też on wie, że jak się pokaże, to już będzie...
Stawił. Tak, jest bąbelki, puszka, wszystko tak.
Puszcza bąbla.
Wychodzi pierwsza. Pierwsza za, za, za ten.
O, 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 może teraz wyjdzie? Ło, ho, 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 ho. Czekaj, dam ci tą rękawicę. Czy ja mam to chwycić? Ty masz doświadczenie.
Ale jeszcze jest
On jeszcze chwilę po, pochodzi, nie? Czekaj. Uuu. No to to taka właśnie.
taka to kijaneczka.
jeden siedem? jeden sześć.
Uuu. Ale już najważniejsze, że się pokazał. To wiemy, z czym jest do czynienia.
Uuu. <laughs> Smarkał całą plecionkę jak zwykle. A to od tych uderzeń ogonem, nie? O. Jest oto nasz koleżka wąsaty. Może na sonar. Jeszcze troszkę. Musisz może minimalnie podkręcić.
Jeszcze nie. Wiesz co, jakbyś mi wyjął tą sztycę do środka.
Co? Yy, po, do boku.
Do środka ją odkręcasz, Robson, i wyciągasz ją w tamtą stronę.
No.
No.
A, tu, do boku. No piękny jest. Ale ładnie siedzi, wiesz? Ładnie ją.
Odbierzesz? Czy niechętnie?
No ja, wiesz co, nie mam doświadczenia w tej rękawicy, ale jak chcesz...
Okej. No weź wędkę.
No.
Nie za żyłkę, tylko podprowadź go do mnie.
No wiem, wiem. Ja go podniosę. Ja go podniosę, a ty go złap.
Masz na wędkę.
Dobra. Gram.
Jest! Uff.
Ojej.
Zdobyć.
O, czeburaszka.
Na delfinka, na czeburaszce, na jaskółce. O, ty mordę jeża!
Ale ładnie. Nie wiem, ile to ma, ale to duże jest. <laughs> Tak, tak, tak.
Okej. O, dużo radości dostarczył, niech wraca do wody.
<laughs> Zadowolony łowca, chciałem powiedzieć, ale wysiłek tytanów.